Jego serce na każdy dzień. Każda sekunda Twojego życia jest darem mojej łaski. Strzeż więc tego czasu i Twojego serca, aby nic nie zostało zmarnowane w tej drodze do domu Ojca, do którego trzeba, abyś powrócił w pełni ubogacony miłością moją i abyś przyprowadził wielu. Strzeż mojej miłości w sercu Twoim. Nie zważaj na oczekiwania ludzi, ale odpowiadaj na nie w pełni wolności, zgodnie z wolą moją. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.